Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj zaparzacz do herbaty marki Berghoff. Jest to seria Dorado. Symbol tego produktu to 1107035. Wpisując ten symbol w wyszukiwarce na naszej stronie znajdą Państwo właśnie ten produkt. Tak się prezentuje jego opakowanie. Już pokazuję, jak on prezentuje się na żywo, bo to jest najważniejsze w naszych wideopokazach. Najpierw wszystko wyjmiemy i przejdziemy do pokazywania. Tutaj mamy podstawkę tego zaparzacza. Tutaj oczywiście on jest na świeczkę. Jak widać, nawet świeczka jedna dołączona przez producenta jest. Tutaj wkładamy. Jest to coś takiego wykonane ze stali nierdzewnej w kolorze stali matowej. To sobie odkładamy na bok. Przechodzimy do samego zaparzacza. Zacznijmy od pokrywki zaparzacza. Jest to coś takiego. Też wykonane ze stali matowej. Tu mamy uszczelkę. No i sitko zaparzacza. Jest to mniej więcej coś takiego. Razem składamy to tak, tak. Jest to szczelne. I tutaj mamy sam czajniczek. Czajniczek jest już dosyć standardowy. Wiele, wiele czajniczków jest właśnie w takim kształcie. Ciekawą sprawą jest tutaj dzióbek, który właśnie nam nie pozwoli rozlewać herbaty na bok. Na pewno skierujemy ją do danej szklanki, filiżanki. I to wszystko możemy odstawić sobie na tą sztywno stojącą podstawkę i sobie tą herbatkę cały czas podgrzewać. Dziękuję bardzo za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów. Na naszych innych wideopokazach są też inne zaparzacze i właśnie z takimi podstawkami i bez podstawek, same czajniczki. Dlatego zachęcam do oglądania, jak i do zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.